Cześć, tu Blanka, witam na kolejnym odcinku. Dzisiaj będę otwierać wielkiego, ale to bardzo wielkiego slajma. Zobaczcie, on jest naprawdę wielki. On waży 500 gramów, czyli pół kilograma po prostu. Jest ciężki. Jest ciężki. Tego slajma, ten slime to jest zabawka roku 2018. To jest właśnie zabawka roku poprzedniego, czyli to była właśnie to była nagroda dzieci. I teraz właśnie będziemy otwierać te cudo. No to otwieramy. Tutaj nie trzeba się tak męczyć przy tym. Trzeba po prostu tą naklejkę zdrzeć. Może sobie pomogę nożyczkami. O. To sobie pomogę nożyczkami. Nie mogę tego po prostu otworzyć. To jest trudne. Fajnie. Teraz będę się z tym męczyła. Okej. Trochę mi się udało. Ale tak się muszę namęczyć. Czekajcie chwilę. Dobra, teraz powinno już się otworzyć. O. Tutaj zmieniłam sobie światło, żeby to lepiej wyglądało. Żeby lepiej... Oh my... Wow, wow, wow! Ale fajne! Ale pachnie ładnie brzoskwiniowo. Zobaczcie, jaki jest wielki. Olbrzymi. Jest megaśny. Tylko klei się do rąk. Trochę. Wyjmiemy go sobie. Najpierw. Tak po trochu. Ale on pachnie jak po prostu tymbark brzoskwiniowy.
Trzeba by było dodać do niego aktywatora, bo on się trochę klei. Ale on jest super. Trochę się tylko klei, ale to nie przeszkadza. Ale on jest mega, po prostu on jest olbrzymi. Nie wiedziałam, że już będzie taki wielki. Weźmiemy go sobie od razu całego, bo chciałam pokazać, jaki on jest duży. Wow. Jezu. Jeszcze takiego wielkiego slajma nigdy nie miałam. Przyznaję się. Zawsze robiłam po prostu, zawsze miałam takie slajmy gdzieś takiej wielkości. No, a ten jest po prostu... Ech. On kosztował 18,90. Dobra cena na takiego wielkiego slajma. Teraz wam go pokażę tutaj. Jest po prostu wielgaśny. Nie, no po prostu zobaczcie to. Najlepszy slime. Zobaczcie, on się mi w rękach nie mieści. On się mi po prostu w rękach nie mieści. Jeszcze tutaj wygrzebiemy, bo jeszcze trochę tego slime'a tu jest. Tak, 500 gramów. 500. Zobaczcie, jak on się rozciąga. Jest po prostu, to jest najfajniejszy slime na świecie. Jest najlepszy. To jest mój najlepszy slime. Zobaczcie po prostu, jak on klika.
On jest po prostu on się mi w rękach nie mieści, zobaczcie. Prawie mi się w rękach nie mieści. Ech, uwielbiam tego slime'a, to będzie mój ulubiony slime. <laughs> Daje bardzo śmieszne dźwięki. A teraz schowamy go sobie do pudełka. Aż mi się go nie chce, aż mi nie chce go wkładać do pudełka, takie jest fajny. Zobaczcie, on po prostu całe pudełko tego slime'a tu jest. Po prostu nie no. Ten slime jest po prostu najfajniejszy slime. On robi po prostu takie megaśne bańki. Uff, jest po prostu wielki. I zobaczcie. Voila! Bardzo prosty jest do włożenia. O, tutaj jeszcze troszeczkę, bo tutaj mi trochę tego slime'a zostało, a nie chcę, żeby on się marnował. Mam tu jeszcze gdzieś? No. Więc polecam Wam tego slime'a. Możecie tego slime'a kupić też w internecie. Właśnie tak. Możecie sobie wejść w Google i napisać slimy, takie, napisać slime TUBAN slime. I sobie wpiszecie i Wam wyskoczą właśnie takie olbrzymie slimy i są też mniejsze. Ale właśnie to jest średni slime, jest taki jeszcze ogromny i jest najmniejszy. Też nawet duży.
Ale polecam Wam tego slime'a. On właśnie kosztuje 18,90. No i on jest naprawdę wielki. Polecam Wam tego slime'a. Jeśli go kiedyś zobaczycie w sklepie albo może w internecie, to polecam Wam go kupić. To jest bardzo fajny slime. Więc mam nadzieję, że film Wam się spodobał i dajcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Pa!